Połączyłem Cristiano Ronaldo i Messiego w jednego zawodnika. I wyszedł z tego Liano Rossi. Nie no, zajebiście wymyśliłem to imię i nazwisko. Połączyłem imiona i nazwisko.
Niesamowite to jest.
Tak on wygląda. Wziąłem każdą statystykę Messiego i Ronaldo, dodałem je do siebie i podzieliłem przez dwa, żeby mieć średnią tych wszystkich statystyk. Wyszło 88 oceny. Nie wiem, jak wyszła ta średnia, że ma on mniej overalla niż Messi i Ronaldo. A też dodałem do siebie wiek Messiego i Ronaldo, podzieliłem przez dwa i wyszło 20.
Ale coś tu jest nie tak.
Po prostu chciałem, żeby dłużej potrwał ten odcinek, ok? Pozycję wylosowałem mu, klub mu wylosowałem spośród klubów, w którym grał albo Ronaldo, albo Messi. Wyszło najgorzej na świecie, bo Al Nassr najgorzej. Nogę też mu wylosowałem, ze wzrostu wyliczyłem średnią tych dwóch zawodników, z wagą tak samo, a narodowość chciałem dać taką, żeby była pomiędzy Portugalią a Argentyną, ale wyszedł ocean, a nie ma takiej reprezentacji jak ocean, więc wylosowałem i wyszło na Portugalię. A ty zostaw lajka, bo ostatnio tyle zostawiliście, no i zostaw suba dla niego. No zajebiście to wymyśliłem. Liano Rossi. Boże, geniusz XXI wieku. It's me. Jesteśmy po pierwszym sezonie. Liano Rossi ma już 91 overalla, rozwinął się, statystyki są no po prostu piękne. Ale czy udało się coś wygrać? Nie. Czwarte miejsce w lidze. Al Hilal wygrywa całą ligę. Jestem zawiedziony. A czy był najlepszym strzelcą? Nie, Ronaldo był. Powinienem go w sumie usunąć. Dobra, już za późno. Ale nawet go nie ma w pierwszej piątce. A czemu tak? Nawet w dziesiątce. 25. On ma 91 overalla. Gdzie on się podział? A w asystach też go nie ma. Zobaczmy dokładne jego statystyki. 7 meczy, 4 bramki, 2 asysty.
Jestem troszkę pijany.
Czemu on nie gra? Przejdźmy do drugiego sezonu. To chyba jest jakiś nieśmieszny żart, bo nie ma klubu. Wyrzucili go.
Idź stąd!
Czyli ten sezon do piachu? Macie jeszcze statystyki. Dobra, to trzeci sezon. Mam nadzieję, że znajdzie klub jakiś, bo to jest patologia. Liano Rossi rozwinął się do 95 i gra w Bradze, portugalskim klubie. Takie statystyki i on gra w Bradze. Najlepszy piłkarz na świecie. Ten film to żart. Dobra, zobaczmy, jak im poszło w lidze. Trzecie miejsce. Ej, to może ten zawodnik faktycznie coś dał temu zespołowi. Wygrali Puchar Portugalii ze Sportingiem 2-1. To jest smakowite. A teraz ich trzeba tutaj szukać. O Boże. W Lidze Europy grali i w rundzie wstępnej przegrali z Lyonem 6-2, więc szybko się zakończyło. Ale zobaczmy statystyki naszego... Jak on się nazywał?
Gnida podła.
Nie ma go w pierwszej piątce. On ma 95 overalla. Kurwa, proszę was. A sam Bolonga! <gasps> Ale wspomnienia niesamowite. Boże, zapomniałem o istnieniu tego zawodnika. Ale czemu nie ma tego Rossiego? Ani tu, ani tu. Czy on coś tu grał? Zero spotkań wszędzie. O co chodzi? Ten film miał być zajebisty, a jest nietypowy. Liano Rossi ma już 24 lata, 97 overalla, gra dalej dla Pragi. Takie piękne statystyki ma. Boję się, że znowu sobie nie pogra. Ale zobaczmy, czy ten Portugalczyk w końcu dostanie swoją szansę w jakimkolwiek, kurwa, klubie. Aż się zbekałem. Braga jest na drugim miejscu. Coraz lepiej od przyjścia Rossiego.
Ale on w sumie póki co nie gra. W Pucharze Portugalii odpadli z Benficą. Raków doszło do 1/8 Ligi Europy. A Braga nie wyszła z grupy. Z Rakowem. Oni mieli 11 punktów. Co jest ty? Dziwne, ale dziwne. Ale grali jeszcze w Lidze Konferencji. A i przegrali ze Fiorentiną w rundzie wstępnej. Szybko poszło. Nie ma go znowu najlepszy strzelca. Ja pierdolę. Jest! Na 18 miejscu 11 bramek, 97 overalla, przypominam, on ma. Ja pierdolę. Może dużo asystował. No jak tak patrzę, to chyba w ogóle właśnie. A nie, na szóstym miejscu jest 8 asyst. Zobaczmy dokładne statystyki. 33 mecze, czyli w końcu grał regularnie. 11 bramek, 8 asyst. No i średnia ocena 7,2. Jeszcze czerwoną kartkę wyrwał. Nie wiem, po kim to ma, czy po Messi, czy Ronaldo. Powiedziałem, jakby to byli jego ojcowie. Ale pojebana sytuacja. No w Pucharze Portugalii miał dwie bramki na dwa mecze, to bardzo dobrze. W Lidze Europy 6 spotkań, dwie bramki. A tutaj to szkoda gadać. 0. Zapomniałem w ogóle o reprezentacji. Ale uznajmy, że dopiero dostał powołanie. Nie, to kłamstwo. No zapomniałem po prostu. Zobaczmy. Mistrzostwa Świata było blisko wygrania tego, ale Brazylia okazała się lepsza, wygrali 2-1. Wielka szkoda po prostu, no. Ale zobaczmy, czy w ogóle Rossi był powołany. Jest! 7 meczy, 5 bramek, 1 asysta. Średnia cena 7. Może był najlepszym strzelcą w sumie. To jest możliwe. <gasps> Pierwszy indywidualny puchar? Nie. Nagroda. Bramki najlepsze na Mistrzostwach Świata, więc w końcu coś osiągnął, ale długo to trwało. No ale przejdźmy do piątego sezonu. Mamy już 99 overalla i dalej Bragę. Boję się, że będzie do końca kariery w tym klubie, ale mam nadzieję, że się mylę. No statystyki oczywiście jeszcze mogą być lepsze, no ale i tak są całkiem niezłe. Na początku tabela. Moje Rio Ave zamyka.
No i co z tego?
A Braga szóste miejsce dopiero. To się nie spodziewałem dobrych statystyk. Pucharu Portugalii też nie wygrywają, a doszli do ćwierćfinału. Znowu ta Benfica. W Lidze Mistrzów może grali. Grali, ale nie wyszli nawet z grupy. Tutaj trzecie miejsce, więc mamy ich jeszcze w Lidze Europy. A tu doszli do ćwierćfinału, przegrywając z West Hamem. A liczyłem na finałek. Czy był najlepszym strzelcą Ligi Portugalskiej? Nie. Araujo jakiś. Później Avan Nilsson i Rossi, więc w końcu był chociaż w top 3. W asystach, a nie widzę go nawet. A w innych pucharach nawet nie miał szans być najlepszy. Był chyba najlepszy ze wszystkich zawodników Bragi, bo 34 spotkania, 20 bramek, jedna asysta, skromna. No w Pucharze Portugalii to już nie było tak wesoło, jedna bramka, dwa mecze. W Lidze Mistrzów 3 asysty, ale bez bramki żadnej. Jezu, jak ci bramkarze się rozdzielają tymi meczami. Pierwszy raz taki co widzę. A w Lidze Europy sobie długo nie pograli. No i tutaj 6 spotkań, dwie bramki, żadnej asysty. Tak o. Może w szóstym sezonie pomyślę o zmianie klubu. No niestety. Statystyki dalej lecą w górę, tak o, gdzie była Braga? No w bo czwarte miejsce. No dalej nie wygrywają tej ligi, mają zawodnika 99 overalla. Kurde, on jest całkiem niezły. Denerwuje mnie to, bo Puchar Portugalii, jakiś Vizela jest w finale, a Bragi nie ma. Gdzie jest Braga? Odpadli z Casa Pia. Co to jest Casa Pia? W Lidze Mistrzów ich nie ma na pewno. W Lidze Europy też ich nie ma. O Boże. Znowu ten Raków. Eliminuję Bragę, bo przez nich nie wychodzimy z grupy. Z Realem Madryt grali 6-1. To i tak nieźle. No ale czy był nasz zawodnik piękny Rossi na drugim miejscu? Ale Gonçalves walnął 32 bramki. Nie było szans. Nie udało się po raz kolejny. A w asystach też drugie miejsce. No czemu nie dali mu tego? Tutaj tego nie ma. Na Lidze Konferencji też nie nagrali, to też go nie ma. Smutek i żal totalny. No ogólnie Rossi 34 spotkania, 24 bramki, 10 asyst. W Pucharze Portugalii tylko jedna asysta, a w Lidze Konferencji 6 spotkań, jedna bramka, 0 asyst. Masakra. Prawie raz udało się wygrać Mistrzostw Świata, a Euro udało się wygrać z reprezentacją. To Rossi jest dobry. Czy on był ważną postacią? No Haaland był najlepszym strzelcą, Rossi dopiero na trzecim miejscu, nawet Leao miał więcej od niego bramek, a w asystach Gudjohnsen. Aha, ale mamy pierwszy puchar drużynowy. Spoko. Mamy transfer. W końcu Rossi trafił do Manchesteru City, a pamiętajmy, że Ronaldo oraz Messi byli łączeni z tym klubem chociaż raz w życiu, więc ich dziecko ma coś z nimi wspólnego. W sumie to dosyć logiczne. Tak wyglądają aktualnie statystyki. No, wszystko wygląda świetnie, oprócz orientacji w obronie. No ale zobaczmy, co się udało wygrać ze City, bo tutaj jest na to białko. Premier League udało się wygrać, bez żadnej porażki nawet. 8 remisów, 30 zwycięstw. W FA Cup odpali w półfinale z Leeds, nie wiem czemu. A w Carabao Cup z Manchesterem United, więc z derbowym rywalem. No i jeszcze Liga Mistrzów. Tutaj chociaż w końcu Rossi pogra, mam nadzieję. No nie, nie ma ich. A Ligę Europy wygrał, więc mamy kolejne trofeum. Ta kariera nabiera rozpędu. Nie był królem strzelców, ale był na czwartym miejscu, 21 bramek, tyle samo co Haaland. Dobrze się zgrywają ci zawodnicy. Nunes najwięcej bramek, a to ciekawe bardzo. W asystach Rossi na siódmym. A w Lidze Europy był na drugim miejscu, 10 bramek, Haaland był na pierwszym 13, więc znowu nie mamy indywidualnego osiągnięcia. Ale zobaczmy dokładne statystyki, bo to jest zawsze ciekawe. 38 spotkań w lidze, 21 bramek, 9 asyst. W FA Cup 5 spotkań, 3 bramki, 1 asysta. Carabao Cup 3 mecze, 2 bramki, 3 asysty, więc tutaj mimo tego, że odpali dosyć szybko, to Rossi mega dobrze zagrał. A w Lidze Europy też bardzo dobry występ, no i w sumie tyle. 28 lat, Liano Rossiego, dalej 99 oceny, dalej Manchester City, dziesiątkę ma teraz. A i w ogóle wylosowałem też numer, ale tego nie pokazałem. 30 było jak coś, może ktoś zauważył. Ale zobaczmy, czy City znowu wygrało ligę. Tak świetnym zawodnikiem. No nie, bo Liverpool wygrał całą ligę, City 72 punktów, więc punkcika zabrakło. <laughs> Ale lipa, ty. W FA Cup odpali ze Swindon w czwartej rundzie. Co się z nimi dzieje? Ale Carabao Cup udało się wygrać z Liverpoolem, tyle dobrego. Jeszcze mamy Ligę Mistrzów. Oby tam się udało. Oj, się udało, faktycznie. To w końcu udało się to wygrać. Pokonali Real Madryt 1-0 w finale. No, to można się cieszyć.
To wiesia Haridonta.
Rossi był trzecim najlepszym strzelcem w lidze, Od niego był lepszy Gakpo i Avan Nilsson. On chyba grał w lidze portugalskiej, nie? On go prześladuje. To jest największy rywal Rossiego. W asystach nie ma naszego gostka, a nie, na szóstym. W FA Cup to nawet nie patrzę, bo tam była porażka ostra. Carabao Cup, Rossi najlepszym strzelcem, 10 bramek, a drugi Merino 4. Jest różnica. A w Lidze Mistrzów najlepszym strzelcem był Torres, a Rossi na siódmym dopiero 6 bramek. Mimo tego, że wygrali Ligę Mistrzów, i tak nie był najlepszy. Macie statystyki Rossiego, tutaj 23 bramki, 8 asyst, no był lepszy niż Haaland, a pozycja inna. No w FA Cup to była naprawdę porażka. 3 spotkania, 0 bramek, 1 asysta. Płakać się chce człowiekowi. A tutaj, ja nie wiem, 6 spotkań, 10 bramek, 0 asyst, ale średnia ocena 8,8. Ja pienię. A w Lidze Mistrzów tak dokładnie to wyglądało. 6 bramek w 13 spotkań, to według mnie bardzo dobry wynik. Czy on kiedyś był najlepszym strzelcem ligi? Nie wydaje mi się. A jeszcze mamy Mistrzostwa Świata. No nie udało się wygrać Mistrzostwa Świata. Odpadli w ćwierćfinale z Hiszpanią. No ostatnio było dużo, dużo lepiej. No trochę się zawiodłem, szczerze. Rossi na czwartym miejscu 5 bramek, więc gdyby pograł dłużej, myślę, że by zgarnął najlepszego strzelca Mistrzostw Świata. Przechodzimy do 9. sezonu. Kurde, a gdzie jest Rossi? Oho. Dobra, jest dalej w Manchesterze City. No statystyki dalej chyba nie spadają. 29 lat, dalej prawy skrzydłowy. Ciekawe, jakby sobie poradził na napadzie, ale tego się nie dowiemy już. Jak macie propozycje, jakich zawodników jeszcze połączyć ze sobą, to piszcie. Nie wiem, czy to zrobię, zależy jak ten film się przyjmie. Może będzie milion wyświetleń, a może 12. Tyle, ile mam lat. Nie wierzycie mi? No dobra. United wygrało ligę, ale nie wiem, z czego się cieszę, bo City jest na drugim miejscu, więc nasz bohater Rossi nie ma trofea. Przykro. W FA Cup przegrali z Arsenalem 3-1 w półfinale. Co ciekawe, West Bromwich Albion wygrało cały turniej, więc nietypowy zwycięzca. A w Carabao Cup przegrali z Blackburn 4-3 po karnych. Znakomity ich sezon, ale może Ligę Mistrzów. No nie bardzo. Przegrali w ćwierćfinale z Liverpoolem też po karnych, więc bez żadnego trofea w tym sezonie cienko. Może statystyki uratują Rossiego. No i uratowały. Był najlepszym strzelcem ligi, 26 bramek, lepszy od Gakpo, Kamiński w Evertonie, 12 asyst. Niestety nasz Rossi był gorszy od niego, albo stety. Nie wiem, jak na to patrzeć. W FA Cup, no nuda straszna. Carabao Cup to odpadli prawie od razu. Nawet tam nie patrzę. A to ciekawe. W Lidze Mistrzów w strzelcach Mbappe był najlepszy. Rossiego niestety nie było w tym zestawieniu. A nie, na 19. Okej. Ale w asystach był najlepszy. 5 asyst wystarczyło. A jak dokładnie to wyglądało? W lidze w następujący sposób 26 bramek, 11 asyst. W FA Cup 6 meczy, 2 bramki, więc no nie za ciekawie. Tutaj to jedno spotkanie, jedna bramka. A w Lidze Mistrzów 10 spotkań, 5 bramek, 5 asyst, więc naprawdę bardzo dobry jego występ, ale cała ekipa się nie postarała według mnie. A Malik Tillman to już w ogóle. Mamy już dyszkę, tyle palców. Z moich przecieków wiem, że Rossi dalej gra w Manchesterze City. Jak sami widzicie, Portugalczyk, 30 lat, wszystko się zgadza i statystyki już spadają, bo równowaga wydaje mi się, że była na wyższym poziomie. Tu wytrzymałość, siła, więc naprawdę ten zawodnik niedługo już nie będzie miał 99 overalla. Dalej jak patrzyłem, nie wygrał złotej piłki, ale mógłbym wam w sumie to pokazywać. Czemu ja tego nie pokazywałem? Czy jestem kretynem?
No ciężko się nie zgodzić. Premier League wygrywa na szczęście Manchester City na pierwszym miejscu właśnie 87 punktów, Tottenham na drugim, a United na trzecim. To jest mocne, bo Community Shield wygrywa West Bromwich Albion. Niesamowita ekipa. FA Cup wygrywa Liverpool. Przegraliśmy z Tottenhamem w piątej rundzie. No jeszcze da się wybaczyć. Ale czy porażka z Crystal Palace jest do wybaczenia? Według mnie nie. A w Lidze Mistrzów przegrali w ćwierćfinale z Milanem 4-2. Ja bym był smutny. Oj! Gdzie jest nasz zawodnik? 14? A 15 bram. W sumie nie tak źle. A w asystach? Kurwa, też go nie ma. <laughs> A nie, 10. miejsce jest. 8 asyst. Myślałem, że w ogóle tu go nie ma. Tutaj to nie ma. Tutaj też nie ma. A w Lidze Mistrzów? Kurwa, Las Palmas grał w Lidze Mistrzów. To jest dopiero sobie tu uświadomiłem. I jakiś Jimenez był na drugim miejscu w strzelcach, a nasz był w chuju, bo nie ma go. A w asystach? Wawrzyniak na siódmym. Chłota się. Ty, no nie ma też. W lidze 38 spotkań, 15 bramek, 8 asyst. No średnia ocena dobra. Ale inne rozgrywki mnie ciekawią. FA Cup, 3 mecze bez bramki, bez asysty. Wygląda niemrawo. Carabao Cup trochę lepiej. 2 mecze, jedna bramka, jedna asysta. A w Lidze Mistrzów jestem najbardziej ciekaw, co tam się działo, bo nie było go w ogóle widać. No naprawdę masakra. 10 meczy, 2 bramki i tylko jedna asysta. Naprawdę fatalny występ tego zawodnika. Chyba jeden z najgorszych sezonów w jego karierze. Oprócz tego pierwszego, drugiego i trzeciego, bo tam to były jaja jakieś. No ale co? Przejdźmy do Euro. Tak wygląda tworzenie miniaturki. Podoba wam się?
A co to za gówno?
To zróbcie mi taką za darmo. Zapraszam na Instagrama, jeżeli chcecie robić takie miniaturki jak ja. Dobra, i mamy Euro. No nie udało się wygrać. W półfinale też nas nie było. W ćwierćfinale też? Portugalii nie było nigdzie. Jezus Maria. Ty, w nowym sezonie trochę się wydarzyło, bo mamy nowy klub. Jak on się nazywa? Liano Rossiego. Czyli oczywiście PSG. Dalej 99 overalla, dalej Portugalczyk. Statystyki niestety coraz gorsze. Jak sami widzicie, już mnie wkurwiony chodzi. No z PSG będzie miał naprawdę bardzo łatwą drogę do tego, żeby wygrać wszystko. No ligę oczywiście udało się wygrać z dużą przewagą nad Marsylią, ale to nikogo raczej nie dziwi, to jest PSG. Puchar Francji nie udało się wygrać, tutaj Lyon wygrywa. PSG odpadło w półfinale z Lorraine po karnym. To szok, ale może Liga Mistrzów jest nasza. Nie, Manchester City. No i po co było odchodzić z tego klubu? Bez sensu. I w 1/8 PSG odpadło właśnie z Manchesterem City, więc to odejście nie opłacało się w ogóle. Ale czy zwojował tą ligę francuską? Niekoniecznie, bo na pierwszym miejscu był Mbappe, później Ribeiro, no i dopiero trzeci był Rossi, ale w asystach był najlepszy, 13 asyst. Coupe National, no słabiutko, w asystach tak samo. Kurde, a to akurat hit, że w Lidze Mistrzów drugim najlepszym strzelcem był Guendouzi. No naszego zawodnika nie widać. W asystach był na ósmym, 4 asysty w 8 spotkań, całkiem spoko. Ale zobaczmy dokładne jego statystyki w tym klubie. W lidze 38 spotkań, 24 bramki, 13 asyst. W Pucharze Francji było też całkiem spoko, 4 mecze, 1 bramka, 1 asysta, a w Lidze Mistrzów 3 bramki, 4 asysty i 8 rozegranych spotkań, ale przypominam, on ma 99 overalla. Nie wiem, czy powinniśmy się z tego cieszyć, ale w 12 sezonie może będzie lepiej. Dalej pozostaje w PSG, dalej mu ocena nie spada, no ale statystyki tak, więc jestem ciekaw, kiedy będzie ten przełomowy moment i nie będzie miał tej oceny 99, bo w sumie przez cały odcinek praktycznie taką ma. No, serio. Ale ten sezon nie zapowiada się dobrze. Monaco wygrywa całą ligę, PSG dopiero na czwartym miejscu, więc w następnym roku może nie być Ligi Mistrzów. Szok! Ale Coupe National udało się wygrać, więc to chyba daje im szansę na Ligę Mistrzów, ale się nie znam. Pokonali Montpellier 4-3, więc meczek taki. No Ligi Mistrzów nie wygrali. Juventus, bardzo śmieszne. No i PSG odpada w półfinale z Bayernem Monachium. Przejrzyjmy najlepszych strzelców. Piąte miejsce Silva, Tesgel, Ramos, Fofana, Mbappe. Gdzie jest kurwa nasz zawodnik? 12. miejsce, 15 bramek. Czemu ten zawodnik nie jest idealny? A w asystach nawet go kurwa nie ma. Coupe National za to był na drugim miejscu, jakiś guy był przed nim. W asystach go w ogóle nie było. A w Lidze Mistrzów najlepszy był Karikaburu. Nie żartuję. No nie ma naszego chłopa. A w asystach na 12. Myślałem, że w PSG wszystko wygra. No tutaj macie statystyki z ligi: 38 spotkań, 15 bramek, 5 asyst. Coupe National, dobre statystyki, był najlepszy z całego PSG, bo 4 bramki, 2 asysty. No i tutaj jeszcze macie Ligę Mistrzów, no statystyki prawie identyczne co Mbappe, no ale miał o jedną asystę więcej, więc był lepszy, ale nie najlepszy. To jest właśnie problem. Ale przejdźmy teraz do Mistrzostw Świata. Porażka niestety, ale nie wiem, czy oni w ogóle tu grali, ale raczej tak, no. A, trzecie miejsce wygrali, więc no jest jakieś osiągnięcie, ale to jednak nie jest zwycięstwo. No niestety, Haaland najlepszy, a Rossi dopiero na 14, 3 bramki skromne. Bąk nawet na szóstym. W asystach najlepszy był Zalewski. Rossi na 13. Tak wyglądał sezon 12, teraz czas na 13. A tutaj mało się nie działo, bo zmiana klubu. Znowu Real Madryt. I ocena niestety już spada, ma 96 oceny, więc tutaj no coś się wydarzyło. Mocno mu ocena zjechała. No i zobaczymy, czy będzie dużo strzału. Może ten spadek oceny w końcu mu coś przestawi w głowie i zacznie grać lepiej. Mam nadzieję, że to tak działa. No Real Madryt nie wygrał całej ligi. Barcelona wygrała. 97 punktów, więc różnica była przeogromna. No ale może jakiś inny turniej królewscy wygrali. No Copa de España na pewno nie. Przegrali z Majorką po karnych. Świetny ich sezon. Espanyol był w finale Ligi Mistrzów. Przegrał z Bayernem, więc Real Madryt nie wygrał. Ale Espanyol? What the shit. A, Real Madryt doszedł do półfinału i tam przegrał z Espanyolem właśnie. Ale zobaczmy, jak naszemu Rossiemu szło w tej drużynie. O! Był na drugim miejscu w liście strzelców, więc już lepiej gra niż w PSG. 25 bramek, Sanchez był od niego lepszy, 28, a w asystach był drugi, ex aequo pierwszy z Dominguezem, bo mają tyle samo asyst, tyle samo meczy, więc no ex aequo, powiedzmy sobie szczerze. W najlepszych strzelcach Ligi Mistrzów, 11 miejsce.
Okej. A w asystach? Co tu Oyarzabal robi w Sparcie Pradze? I naszego zawodnika chyba nie ma. A dokładne statystyki to 38 spotkań w lidze, 25 bramek, 11 asyst. Copa de España zagrał jedno spotkanie, nic nie zrobił w sumie. A w Lidze Mistrzów mogło być lepiej, bo 6 bramek, 0 asyst. Dobra, jedna jest szokująca informacja, ale dopiero później, bo serio jestem w szoku. Rossi tak się prezentuje. Wygląda jak Messi i Ronaldo w ogóle. Ma 34 lata, 93 overalla i tak jest świetny, ale niedługo już nie będzie. Tabelki, bo tam się wydarzyło. I to nie chodzi o to, że Real Madryt miał trzecie miejsce. Tutaj Barcelona wygrała. Trochę smutek, że Rossi dalej nic nie wygrywa. Szkoda. Copa de España też nie udało się wygrać. To też nie jest ta szokująca informacja. A gdzie odpadli? A w półfinale z Atletico. Ale za to szokująca informacja jest w europejskich pucharach. Nie Lidze Mistrzów, bo tutaj Bayern wygrał, a Real odpadł z Arsenalem 4-3. Ale szokująca informacja jest taka, że w finale Conference League był Lech Poznań z Sewillą. Niestety Lech Poznań przegrał, ale Lech Poznań w finale jakiegokolwiek europejskiego pucharu. Wow. No i się zaczyna źle, ponieważ w top 5 strzelcach nie ma naszego zawodnika. Tu go chyba w ogóle nie ma. Nie, na 20. 13 bramek. Przecież on ma 93 overalla. Czemu on tak strzela? Jak ja. Nie no, ja bym 13 bramek w La Lidze nie strzelił. Raczej. W asystach. No na trzecim miejscu chociaż był, więc chociaż coś. Copa de España? No nie było go chyba. Boże. W asystach też go nie było. A w Lidze Mistrzów nie poszło, więc nawet nie patrzę. Zobaczymy to w dokładnych statystykach. Tak wyglądały jego statystyki w lidze: 13 bramek, 10 asyst. A w Copa de España mimo półfinału nie miał żadnej bramki, miał tylko jedną asystę. Fatalny sezon jego. Jeszcze ta Liga Mistrzów, ale tu pewnie też nie zachwycił. Nie, jednak nie było tak źle, bo 8 spotkań, 4 bramki, 2 asysty, no to naprawdę nie jest najgorzej. Zobaczmy jeszcze Euro. Ostatnie w tym odcinku, pragnę zauważyć. Francja wygrała znowu bez sukcesu. Czy Portugalia tu grała? Przegrali z Belgią w ćwierćfinale. Czy Rossi sobie postrzelał? Nie ma go w strzelcach. A w asystach? Nie ma go. Czy on w ogóle został powołany? To jest dobre pytanie. Nie no, był. 3 mecze, 0 bramek, 0 asyst. I zagrał nawet wszystkich spotkań. A to się nie zdarza. I ostatni sezon. 91 overalla to ostateczna jego ocena. Dalej jest w Realu Madryt, 35 lat. Jest to dalej ocena ogólna, którą powinien coś osiągać. Ale ja już nie wierzę. W La Lidze nie było osiągnięć. Trzecie miejsce. No naprawdę ten Real Madryt to nie jest jakiś mega topowy zespół. Na to wychodzi w tym 15 sezonie. A czemu Villarreal ma lepszy bilans od Barcelony, a to drudzy? Czy Barcelona kupiła ligę? Być może. Copa de España. Finał pomiędzy Barceloną i Real Madryt. No takie pojedynki są najciekawsze. No i tutaj Barcelona wygrała, więc Rossi z Realem póki co chyba nic nie wygrał. Serio. Ale może Liga Mistrzów. No nie, Tottenham wygrał. Real przegrał w 1/8 z Romą. Zobaczmy statystyki Rossiego, które pewnie nie zachwycą nas. Już jestem na to przygotowany. No nawet go nie ma w pierwszej piątce.
Okej. Ale był szósty. 19 bramek lepiej niż w poprzednim sezonie. A w asystach? Znowu go nie ma? On zawsze tak pięknie asystował. Copa de España byli w finale, ale Rossiego nie ma w najlepszych strzelcach. A w asystach też go nie było. Ale zobaczmy jego dokładne statystyki w ostatnim sezonie. W La Lidze zagrał wszystkie spotkania, strzelił 19 bramek, miał 6 asyst. No jednak te jego statystyki w Manchester City to były najlepszy jego czas. Copa de España tylko dwie bramki, jedna asysta, więc też mech. A w Lidze Mistrzów było fatalnie. 8 spotkań, żadnej bramki, jedna asysta. No chyba najgorszy jego występ w europejskich pucharach. Przysięgam. No i tak by wyglądało połączenie Ronaldo i Messiego. No według mnie naprawdę słaby wynik. Jak macie jeszcze jakieś pomysły na odcinki, to oczywiście napiszcie. No i mówi do was SkyDoom. Na razie, cześć i czołem. Po!